Pani minister, prezentowaliście dzisiaj Państwo kandydatów do Sejmiku Małopolskiego. Proszę powiedzieć, dlaczego warto postawić na te osoby, a także innych kandydatów do gmin, do samorządów powiatowych?
Warto na nich postawić, dlatego że to są sprawdzeni ludzie. Kandydaci, którzy dzisiaj byli na tym spotkaniu, to przecież wicemarszałek województwa małopolskiego Józef Gawron, Piotr Dziurdzia, Bochnianin, gospodarz dzisiejszego spotkania, który już pełni funkcję radnego Sejmiku Województwa Małopolskiego, bardzo aktywnie działa, sprawdzony, wiarygodny kandydat. Także my przedstawiamy osoby, które są gwarantem, że te punkty programowe, które są deklarowane, będą realizowane, a nie tak jak obserwujemy na poziomie polityki krajowej obecnie. Są to kandydaci do powiatów, do rad powiatów, czy też na wójtów, burmistrzów, bo takich też pokazaliśmy, przedstawiliśmy. To są osoby, które chcą działać przede wszystkim, które chcą zmieniać swoje małe ojczyzny, które również szanują te wartości, które są wartościami ogólnie szanowanymi w Prawie i Sprawiedliwości. Chcemy, aby w szkołach, bo przecież powiaty prowadzą szkoły średnie, gminy prowadzą szkoły podstawowe, aby rzeczywiście w tych szkołach dzieci były wychowywane w duchu patriotyzmu. Jest wiele do zrobienia, wiele spraw trzeba załatwić, a to są osoby bardzo przedsiębiorcze, zdeterminowane i które będą walczyły o to, aby te małe ojczyzny rozwijały się i aby ludziom żyło się lepiej.